To jest może zbyt pochopne, ale to jest takie dociekanie detektywistyczne szczególnie, tylko takie natchnienie bardziej, bo nie szukam w tym temacie więcej, tylko takie natchnienie do objawienia, wynik do objawienia też, posłuch taki duchowy też, duchowienie szczególnie mi potrzebny do życia, do tego, ale takie te mamy, które bawią się w mamienie, w mamianie, to na pewno świadczy też o tym, że takie osoby nie znają tej formy lepszych form zabawy. Albo znają, ale nie umieją się w tym bawić. No na pewno, gdy zażyją konopię legalną, taką jak mają w innych narodach, że mocniejszą, to licząc, że w narodzie polskim też w końcu będzie legalną, skoro uznane zostało za lek, to każda konopia jest lekiem. Z tym, żeby nie było zbytnio psychoaktywnego efektu, to ważne, żeby zażywać do konopi THC na przykład olejek CBD i to już zapewni to, że nie dojdzie do psychoaktywnych zbytnich jakichś efektów. To ja nawet po mocnym THC w Irlandii nie miałem żadnych psychoaktywnych efektów. Żadnych halucynacji w tym rozumieniu, tak? Żadnych jakichś no, psychoaktywne to miałem po grzybkach meksykańskich, legalnych, tam wtedy świeżo sprzedawanych. Bardzo naście lat temu wiele to był psychoaktywny efekt, że mówię, tak jak kiedyś napomniałem w nagraniu, że to ma dobry efekt dla oczu. Dla oczu dobry efekt i w mojej ocenie powinni właśnie w medycynie, co pewnie gdzieś w narodach stosują, przypisują, dla wzroku powinni przypisywać właśnie dla osób, które mają problemy ze wzrokiem, grzybki meksykańskie używane w małej ilości, na przykład tylko na uśnienie, na sen tylko na przykład, żeby ten efekt, bo to człowiek potem wstaje wcale nie osłabiony, nie udurzony, nie ma kaca. Z tym, że też trzeba uważać, no to powinno być właśnie tak na dobrze doinformowany pacjent, doinformowany i mała ilość, bo to jest jednak toksyna, trucizna swego rodzaju, że jest odruch wymiotny. To też z rozpoznaniem dalszym laboratoryjnym, ale osób, ja mówię nie kraju Polska, też może być oczywiście, tylko nie z Ithaju czy komunistów narzucających na Polskę, co mogą tylko wiedzieć, tylko do USA sięgając, do innych narodów, do Azji, gdzie takie rzeczy stosują i rozpoznanie różne, w sensie różne naturalne, naturalistyczne metody, to rozpoznanie generalnie, czy to nie przeciąża wątroby, jakichś organów, to ile można tylko i ile dnia przerwy, tak jak przy tabletkach Labofarm jest informacja z tego, co dobrze, jeśli dobrze pamiętam, nie chcę przekręcić, po stosowaniu miesięczna kuracja tabletek Labofarm trzeba zastosować chyba tydzień czy miesiąc przerwy, żeby nie przeciążyć wątroby.
Choć są to tylko tabletki ziołowe. To takie mamy mamiące, bawiące się w mamienie. Polecałbym takim konopie właśnie mocną. No mocną, no mam na myśli nie taką 22% THC, bo to jest bardzo mocna. Są też zapewne mocniejsze, ale tak mi się wydaje, bo tak pamiętam, coś widziałem, jakieś kryształki są też robione, esencja dużo większa THC stężenie, ale konopie odmiany, rodzaje, no to takie nawet 4%, to już jest dużo. 4% THC, 4% CBD, no to tak w ogóle fajnie by było takie coś mieć. 4,4. I to już daje efekt takiej poczuwania się już dobrze, że nie ma ciągnoty do próby realizacja siebie jakoś nie po Bożemu, czyli nie po JHWH-owemu, nie realizując się w zdrowaśnej ewolucji, będąc anty, tylko będąc inaczej, żeby nie przekręcić, nie będąc antyzdrowaśnej ewolucji, tylko będąc względem zdrowaśnej ewolucji zdrowaśnym. I wtedy bawi się człowiek najfajniej.